To film wstrząsający, ukazuje bez złudzeń biedaków i bogaczy. Bogaczom odmawia uzasadnienia bogactwa przez ciężką pracę. Biedaków nie osłania ideą sprawiedliwości, są zdolni do podłości i gwałtu. Po obu stronach istnieją wyjątki dla lepszego kontrastu. Uwaga, dalej są spoilery.
Nowy porządek Michela Franco brutalnie przedstawia tortury, mordy i ucisk. Ukazuje świat, który wydaje się tylko fantazją na temat przyszłości. Reżyser, odbierając nagrodę jury w Wenecji, powiedział, że 6 lat temu pisał scenariusz odległej dystopii. Zaskoczyła go aktualność obrazu. Akcja dzieje się w państwie o wielkich nierównościach dochodów, jak Meksyk. Wysokie mury otaczają luksusowe domy, oddzielając od slumsów i blokowisk, gdzie mieszkają biedacy. Ci nie mają prawie nic, pracując na służbie u bogaczy. Pewnego dnia wszczynają demonstracje przeciwko ogromnym nierównościom materialnym i nędzy swego życia. Na samochodach i domach bogaczy tajemniczo pojawia się zielona farba. To zapowiedź gniewu ludu. Pokojowe protesty przeradzają się w brutalne zamieszki. Mury rezydencji nie chronią bogaczy przed furią nędzarzy. Bardziej krewcy aktywiści wdzierają się do luksusowych domów. Kradną, terroryzują i mordują zamożnych bohaterów filmu. Ale czemu reakcja policji i wojska jest wątła i spóźniona? Ulice płoną, miasto pogrąża się w chaosie i zniszczeniu. Wkrótce władze odzyskują kontrolę, wprowadzają ostre zakazy z godziną policyjną i wszechobecną kontrolą. Wojsko wprowadza nowy ład. Obecność armii na ulicach staje się normalna. Czy późna reakcja władz na zamieszki nie była celowa? Czy początkowa tolerancja dla anarchii nie miała usprawiedliwić represji wojskowej dyktatury? Po kilku miesiącach ludzie wracają do pracy. Każdy musi posiadać na to pozwolenie i poddawać się szczegółowym kontrolom i rewizjom. Jest zakaz swobodnego poruszania się. Ludzi dowożą do pracy specjalne autobusy. Panuje wszechobecny nadzór i ścisła kontrola ruchu ulicznego. Świat sprzed rewolucji już nie wróci. Stan wyjątkowy stał się stanem normalnym. Reżyser nie oszczędza ani bogaczy, ani rewolucjonistów. Zachłanność jednych i drugich i naiwny zapał buntowników przyczynia się do nadejścia dyktatury. Michel Franco daje proroctwo świata, gdzie bogaci mają coraz więcej, a biedni coraz mniej.
Artystom zdarza się robić coś bezwiednie. Tak przejawia się podświadomość zbiorowa. Franco napisał swój scenariusz 6 lat temu, przed pandemią, która zachęca do kontroli ludzi.
Przed wybuchem gniewu ludowego, który przybrał postać poparcia dla Donalda Trumpa. Czy reżyser przewiduje koniec liberalnej demokracji? Dobre studia i będziesz ciężko pracował, to po latach twój szef poleci w kosmos. Żart oczywiście dotyczy założyciela Amazona. Sugeruje, że Jeff Bezos wykorzystuje swoich pracowników. Ale jak inaczej można wycenić wartość pomysłów i organizacji pracy miliardera, jeżeli nie na wolnym rynku?
1% najbogatszych ludzi świata ma dwukrotnie większy majątek niż reszta. Według organizacji humanitarnej Oxfam różnice dochodowe wymknęły się spod kontroli. W 2019 roku 2153 miliarderów miało więcej bogactwa niż 4 miliardy 600 milionów ludzi. Trzy najbogatsze osoby na świecie zgromadziły w ciągu ostatniej dekady majątek wart 231 miliardów dolarów. Portal finansowy Bloomberg Wealth szacuje, że od 2012 roku całkowite bogactwo 20 największych miliarderów podwoiło się. Mieli 700 miliardów, a teraz 1400 miliardów dolarów. Mark Zuckerberg, założyciel Facebooka, wtedy piąty najbogatszy człowiek świata, uzyskał najwyższy wzrost majątku w 2019 roku. Jego zysk netto wyniósł 6 miliardów dolarów. Jeff Bezos ma pierwsze miejsce z majątkiem netto 204 miliardy dolarów. Według Oxfam osoba, która dziennie oszczędzałaby 10 tysięcy dolarów od czasu budowy piramid w Egipcie, miałaby dzisiaj tylko 1/5 średniej fortuny z pierwszej piątki miliarderów na świecie. Czy skrajne nierówności dochodów wywołają rewolucyjne zamieszki, jak w Nowym Porządku? Może problem dotyczy głównie krajów trzeciego świata. Tu wewnętrzne nierówności są największe, jak w Meksyku sportretowanym przez Michela Franco. Czy w takim razie rewolucje nie grożą bogatym krajom Zachodu i północy globu? Nie tylko różnice dochodów wywołują masowy bunt. Także zmiany klimatu spowodują napór mieszkańców biednego południa na bogaczy z północy globu. Próbkę wędrówki ludów mieliśmy w Europie w 2015 roku. Czy Zachód sprosta temu wyzwaniu? A może jesteśmy w stanie temu zapobiec przez pomoc krajom trzeciego świata? Zmniejszenie nierówności dochodu bardziej zmniejsza skrajne ubóstwa, aniżeli wzrost gospodarczy. Według Oxfam, gdyby kraje zmniejszyły te nierówności o 1% rocznie, to do 2030 roku liczba ludzi żyjących w skrajnym ubóstwie zmniejszyłaby się o 100 milionów. Jednak wiele form pomocy krajom rozwijającym się w Afryce i Ameryce Południowej nie udało się. Zawiniła postawa miejscowej ludności i złodziejskie rządy. Niektóre zdobyły władzę pod socjalistycznym sztandarem, jak na Kubie i Wenezueli, inne panoszą się bez żadnej ideologii. Czy buntowi mas i chaosowi może zapobiec tylko wojskowa dyktatura?
Miliarderów przedstawia się czasem jak chciwych wyzyskiwaczy, ale ludzie kupują u nich towary i usługi, których sami nie potrafili wytworzyć. W krytyce bogaczy nie chodzi o sprawiedliwość, to przede wszystkim walka o władzę, a także zazdrość. A może jest jakiś inny powód?